Odważny, gdy rozum zawodzi. Bądź odważny. W ostatecznym rachunku jedynie to się liczy. A gniew twój bezsilny niech będzie jak morze, ilekroć usłyszysz głos poniżonych i bitych.
Jeszcze można?
Niech nie opuszcza ciebie twoja siostra pogarda dla szpiclów, katów, tchórzy.
Gdzie jest wieniec Komisji Krajowej i nasz regionalny, bo to były razem przywiezione.
Oni wygrają. Pójdą na twój pogrzeb i z ulgą rzucą grudę. A kornik napisze twój uładzony życiorys. I nie przebaczaj. Zaiste nie w twojej mocy przebaczać w imieniu tych, których zdradzono o świcie. Strzeż się jednak dumy niepotrzebnej. Oglądaj w lustrze swą błazeńską twarz. Powtarzaj. Zostałem powołany. Czyż nie było lepszych? Strzeż się oschłości serca. Kochaj źródło zaranne, ptaka o nieznanym imieniu, dąb zimowy, światło na murze, splendor nieba. One nie potrzebują twojego ciepłego oddechu. Są po to, aby mówić, nikt cię nie pocieszy. Czuwaj! Kiedy światło na górach daje znak, wstań i idź, dopóki krew obraca w piersi twoją ciemną gwiazdę. Powtarzaj stare zaklęcia ludzkości, bajki i legendy, bo tak zdobędziesz dobro, którego nie zdobędziesz. Powtarzaj wielkie słowa, powtarzaj je z uporem, jak ci, co szli przez pustynię i ginęli w piasku. A nagrodzą cię za to tym, co mają pod ręką, chłostą śmiechu, zabójstwem na śmietniku. Idź, bo tylko tak będziesz przyjęty do grona zimnych czaszek, do grona twoich przodków, Gilgamesza, Hektora, Rolanda, obrońców królestwa bez kresu i miasta popiołów. Bądź wierny. Idź.
Po trzydziestu latach mam możliwość stanąć w tym samym miejscu. Jestem niezmiernie wzruszony, dlatego może nie będę mówił bardzo pięknie, to mi wybaczcie. Na początku chciałem przypomnieć wszystkim Państwu, tych, którzy może powinni tu stać obok mnie, tych, którym się może należało to bardziej, czyli Michała Wrońskiego, zmuszonego do emigracji, Janka Bochrę, zmuszonego do emigracji, e, Wojtka Surmę, który sam ten pomnik zbudował, Mariana Fuszarę, który w jakiś nie, nieznany nam sposób dostał ogromny dąb i to drzewo na wykonanie robotnika. A niestety dzisiaj ich między nami nie ma, bo tak jak powiedziałem, jedni zmuszeni do emigracji, drudzy rozgoryczeni, a trzeci, tak jak, a jeszcze inni, tak jak pan Marian Lenarciak, który jest twórcą tego napisu na tablicy, już niestety od nas odeszli. E, bardzo się cieszę, że po tylu latach Solidarność wybudowała piękny krzyż, piękny pomnik na miejsce naszego i chciałbym przypomnieć tym, którzy chcą walczyć z krzyżami, że w tym miejscu kiedyś stał bardzo mały krzyżyk rozebrany przez komunistów. My postawiliśmy krzyż dziesięciometrowy. Ten prawdopodobnie przetrwa już więcej niż trzydzieści lat. Dziękuję zarządowi regionu. Jeszcze chciałbym powiedzieć, żeby nie było tak niezupełnie wesoło, to chciałem powiedzieć i tu zwracam się do pana, panie przewodniczący Świadek. Były przewodniczący, nasz wielki autorytet, wielkie nasze nadzieje, pan Lech Wałęsa w osiemdziesiątym dziewiątym roku powiedział: ci ludzie walki to nam są niepotrzebni już, my teraz będziemy potrzebni, nam są fachowcy. No i fachowcy, fachowcy zaczęli budować. Jak budują? To tam za naszymi plecami widać. Zakład, który dawał zatrudnienie trzech tysiącom ludzi, dzisiaj zaorany. Ciekawe, czy tylko dlatego się nie nadawał, czy z nienawiści do nas. No ale to takie, dlatego zwracam się do pana, żeby pan tym fachowcom, którzy tak mocno budują, żeby im się przyglądać na ręce.
Bardzo bym chciał również podziękować panu ekscelencji księdzu biskupowi za tamten trzydzieści lat temu spotkanie, jak zapraszaliśmy księdza biskupa, ekscelencję księdza biskupa z razem z dyrektorem seminarium duchownego, księdzem prałatem chyba e, Gierniakiem, przepraszam, jeżeli mylę, i że znów możemy się po trzydziestu latach tutaj spotkać. Przykro mi, że nie ma tu między nami pana Stasz, Staszka Wądołowskiego, który był tutaj takie delegatem Komisji Ówczesnej Krajowej i był przy podniesieniu krzyża. E, niestety dzisiaj jest chory i nie mógł tu przybyć. Bardzo się też cieszę, że jest między nami ta ikona lubelskiej Solidarności, Czesio Niezgoda, ten prawdziwy bohater roku osiemdziesiątego. To jakby nie on i jakby nie Lublin, nie byłoby ani czerwca, nie byłoby ani sierpnia, gdańskiego sierpnia. To tutaj przyjeżdżano uczyć się, jak należy strajkować. To tutaj dowiedzieli się panowie, że jeżeli się nie wychodzi z zakładów, to ich krew się nie przeleje. To tutaj się nauczono bardzo wiele. I jeszcze jedno. Ten krzyż postawiliśmy, e, dziękując Panu Bogu za to, że, że nasz protest skończył się sukcesem. Skończył się powołaniem niezależnych związków zawodowych i odbyło to się bez rozlewu krwi. Niestety potem po szesnastu miesiącach, pięknych szesnastu miesiącach, przyszedł stan wojenny i dzisiaj nie wszyscy uczestnicy, nie ci, którzy ten stan wojenny wywołali, e, są ukarani, a sobie dobrze żyją. To tyle. Przepraszam, że mówię może nieskładnie, ale jestem bardzo wzruszony. Dziękuję bardzo.